Dzień dobry, dobry wieczór, witam was w piętnastym materiale z Dying Light. Zaczynamy. O kurde. <laughs> Dotrzyj do tunelu, tu Radio Haran. Skończyliśmy właśnie na tym momencie zadanie. Misję fabularną właściwie.
Kurwa, nie, nie, nie!
Co jest? Dobra, żyję. Rybki pływają, wszystko ładnie. Okej, skończyliśmy tutaj. Dawno filmów nie było, przepraszam. Ym, jak mówiłem w ankiecie, za... Jak mówiłem tam za pięć dni, to teraz jeszcze zostały chyba trzy czy tam cztery dni do Village Resident Evil. I właśnie stworzyłem kanał, gdzie przechodzę siódemkę. Sobie powtarzam już drugi raz przed ósemką, więc jeśli jesteście ciekawi, to link w opisie do kanału. Jak macie ochotę obejrzeć yy, Residenta jeszcze raz u mnie. A my idziemy dalej. Znajdź wyjście na Stare Miasto. Jasne, dobra. Nagrywam to późno.
Jasne, co może pójść źle?
Nagrywam to późno. I teraz yy, tak, taka baza. Taki pewien użytkownik, Szczep, Szczepan, Szczupak, jest na tym momencie co ja. I teraz robimy takie coś. Szczupak, jeśli to oglądasz, to zapraszam cię do challenge'u. Jak, jak skończysz grę szybciej niż ja, czyli jak teraz jesteś na dziewiątym odcinku, i jak skończysz szybciej serię niż ja teraz, w sensie ja jeszcze w tym odcinku nie kończę gry, ale jak skończysz na YouTubie serię z Dying Lighta szybciej niż ja, to nagrywamy film do mnie i pog. <laughs> No. O kurde! Nie! Proszę nie! O. Żyję. Czego ty chcesz, człowieku? Co to było? <laughs> Na hita padł. Dobra. Dawno w Dying Lighta nie grałem. I takie na przykład takie coś, takie rozglądanie się dla mnie to jest po prostu nie wiem co. Tak dziwnie się teraz gra dla mnie. W to. Co jest? Co? Aha, tu. Tak się zastanawiam, co mnie atakuje. Dobra.
Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, kto pierwszy e, ukończy grę na swoim kanale. Z Dying Lighta oczywiście, ja czy Szczupak, Szczepan. Napiszcie, jak myślicie. No, ja jako, ja jako Avanes kibicuję Avanesowi. Pięknie. Że ukończy tą grę. I to będzie chyba druga ukończona seria u mnie. Więc bardzo fajnie. Tutaj. Dobra. Coś spokojnie jest jak na razie. Nie patrząc na tych zarażonych, co widzieliśmy do tej pory. Wow! Duszę się! A nie, jeszcze nie, dobra. No i ten. Na tym drugim kanale, gdzie przechodzę Residenta, e, gram sobie po prostu tak na chillu, nie wariując, nie krzycząc, starając się nie krzyczeć. <laughs> No i więc jak ktoś chce obejrzeć u Avanesa poważny gameplay, to zapraszam tam.
Zainstalowałem wzmacniacz na maszcie antenowym i nadałem wiadomość. Rychło w czas. Bombowce ministerstwa zostały odwołane, ale chwilę potem skontaktowali się ze mną ci dranie z G R E. Chcą, żebym skompletował badania Zira i przekazał je im. Mogliby w ten sposób udawać przed światem, że pracowali nad lekiem, a nie nad sposobem skuteczniejszego zabijania ludzi. Pieprzę ich. Mam inne plany.
Dokładnie.
Tak!
Co to było? <laughs>
Doktorze Camden, tu Kyle Crane, słychać mnie?
Słyszę pana. Czy udaje się pan teraz do mnie? Jestem zwarty i gotowy, potrzebuję tylko próbek.
Właśnie je panu niosę, doktorze.
Tylko proszę pamiętać, że utknąłem w środku mniej więcej tysiąca zombie.
O kurde, noc.
Rozumiem, będę niebawem.
Doskonale, nigdzie się nie wybieram.
Jasne. Okej, witam was po cięciu. Słuchawki poprawiłem, wygodnie jest. Yy, no może nie do końca. Która jest godzina? A, nie tak. To kurde, prawie noc. Ja myślałem, że dopiero ten. Że jest jakaś szósta rano już prawie. A to zaraz będzie noc. O, fuckenson. O kurde. Słabo. Dobra, dobra.
Zanieś próbki tkanek zarażonych Zero do laboratorium Camdena. Nie jestem pewny, ale chyba już wyprzedziłem szcz- szczupaka. Normalnie teraz ten szczupak takiego... Ka, e, kurde, co ja gadam. E, szczupak takiego asa z rękawu wyciąga i normalnie już ma z- na zapas film, co nie? Ale tego nie wiem. Co tu się dzieje? O, ho, ho, no to przykro mi. No ja panu nie pomogę, bo pan jest y, łobuzem. Atakuje pan bezbronnych ludzi. Tutaj jest to laboratorium?
Kto tam?
Tu.
Hej, patrz, kto tam! Prosisz się o to!
Ała! Biją mnie! I gonią mnie! Jezu, jak ten...
Pan musi być Crane. Widzę pana przez kamery monitoringu i mogę mówić do pana przez interkom.
To ja, nazywam się Crane.
Niech pan zjedzie windą na najniższe piętro.
Jasne.
Widzi mnie pan przez kamery? Jak ja tu żadnych kamer nie widzę do cholery. Proszę mnie zostawić. Co to ma znaczyć? Co to było? Nieważne. Którędy to? Tędy. Halo? Ktoś tu mieszka? W tej windzie? Co jest z tą windą? Przedostał się! O, działa. Fajnie. Także już powoli kończymy Dying Lighta. A właściwie serię. Ja...
Dzięki badaniom Zira, doktor Camden będzie naprawdę miał szansę opracowania leku.
O. No fajnie. Lek. Wszystko jedno, tylko lek. To jest najważniejsze na razie. Ten. Yy, ja się cieszę, że niedługo skończymy serię.
Żal mi doktora Zir. Byliśmy tak podekscytowani szansą zbadania wirusa Haran. I mówiąc o tym, że dostawaliśmy od G R E niezłe pieniądze. Przy okazji, jesteśmy na rezerwie zasilania, więc wszystko działa ledwo, ledwo. Potrzebowałem energii do mojego ostatniego eksperymentu. Generatory przegrzały się i wyłą...
Aha, super, no.
Otwieranie? Dawaj. Zmieniłem strój Crane'owi, nie wiem czy zauważyliście.
Słyszę, że nie ma mi pan za złe tych wspominek. Minęło już sporo tygodni, odkąd miałem okazję porozmawiać osobiście z żywym człowiekiem.
Oni raczej nie wstaną. Mam nadzieję. Kurde, jaki cyberpunk. Jak to wygląda fajnie w ogóle. Halo, proszę otworzyć. O, co jest? Co to był za krzyk w ogóle? Wow, cyberpunk, same drzwi się otwierają.
Aha, drzwi prowadzące na główny korytarz można otworzyć tylko ręcznie. Musi pan dotrzeć do biura ochrony i użyć przełącznika.
Już lecę.
Ale detal przez takie małe okienko, bo to jest odporna szyba strasznie. Mniejsze obrażenia zadaje, ale detal fajny. Ale dobra. Kurde, aha, bo Jezus Maria. Grałem w Residenta na poprzednim kanale. Dzisiaj cztery odcinki nagram, rekord, dosłownie rekord. Ym... I ten. I się przyzwyczaiłem aż do tego Residenta, że aż zapomniałem, że w Dying Lightie można latarkę włączyć. Do Avanes dwieście I Q. Po prostu. Damska toaleta? No oczywiście, że zamknięta. Damska toaleta, no to mi nie wygląda na damskie ubranie. I damskiego oponenta tutaj. Oni nie żyją, to są w ogóle... Nie wiem co. Jakieś zragdolowane osoby. Tu też zamknięte. No, toaleta męska już nikogo tutaj nie ma, super. O, pust ten, nie mogę więcej rzeczy w ekwipunku mieć. Jeśli mamy liczyć bronie. To bronie, no to te wszystkie, które mam tutaj, to mi wystarczą, żeby ukończyć całą grę. Grę, grę. Super. Tutaj mamy wbić, czy gdzie w końcu? Naprawdę, ja już się gubię. Nie, nie wiem, gdzie mam się udać dosłownie. Tam kogoś widzę. Pewnie Viral, no. Zgaduję. Aha, tu, dobra.
Ojej, jaka kwadratowa mysz. <laughs> Kwadratowa mysz, normalnie. Słaba grafika. Kwadratowa jakaś. <laughs> Oj, nagrywam to, jak jestem chory, więc like za poświęcenie. Jezus Maria! Brzydactwo jedno. Więc czasami mogę gadać przez nos dosłownie. Ale postaram się nie. Specjalnie sobie zakropiłem na ten, na odcinek. O, karta. Pok. A, tu, dobra. Coś jeszcze? Także na razie zapowiada się seria z Resident Evil osiem Village, na którego właściwie nie miałam na początku zamiaru kupywać, na serio. Miałam tylko zamiar zagrać w demo i tyle. No ale później stwierdziłem, że no jestem fanem, no to sobie jednak kupię. No i tak wyszło. Okej. Aha! Dobra.
Dobrze, teraz proszę iść głównym korytarzem. Laboratorium jest po lewej. Gdy wybuchła epidemia, razem z doktorem Zirem zostałem w strefie objętej kwarantanną, aby pracować nad lekiem. Wie pan, kto miał nas ochraniać? Kadir Sulejman.
Oho.
Rais we własnej osobie. <laughs> To im wyszło, nie ma co. Dobrze, jedyna droga do laboratorium prowadzi przez salę odkażania. Wejście jest po prawej. Gdy jednak zmarł brat Raisa, rozpętało się istne piekło. Rais zmienił się z osobnika o potwornych skłonnościach w potwora pełną gębą.
Okej. Aha.
Aby otworzyć drzwi, musi pan przejść procedurę odkażania. Ale to się nie uda bez pełnego zasilania, czyli trzeba zająć się generatorami. Proszę iść do biur. Jak pan tam dotrze, powiem co dalej.
Zajmę się tym.
Zir i ja dotarliśmy w bezpieczne miejsce przy pomocy agenta G R E, człowieka podobnego do pana. Agent, który nam pomagał, miał się ewakuować wraz z nami.
Zbyt odporny.
Ale skoro obaj z Zirem tu utknęliśmy, może pan odgadnąć, jak nam poszło. Teraz proszę o nadzwyczajną ostrożność. Nie usuwałem zarażonych z tej części budynku, bo nie miałem po co tam wchodzić.
To jest ten.
Gdzieś po drodze rozdzieliliśmy się, ale udało mi się dotrzeć do tej kliniki. No i nie miałem innego wyjścia, jak pracować nad lekiem. Uwaga, otwieram drzwi.
A gdzie to się otwiera? A, tu. Czemu oni wyglądają jak wirale?
Zere i agent G R E wtopili się w grupę Breckena. Też bym tam był, gdybym tylko zdołał do nich dotrzeć.
Jezu!
Przykro mi, ale jedyna droga do pomieszczenia generatorów prowadzi przez kanały wentylacyjne. Kanały prowadzą do magazynu. Stamtąd może pan dotrzeć do korytarza, a potem do generatorów.
Co jest? Ja nawet nie wiem, co tu się wydarzyło. Ten jak pełza. Wow, co tu? Komputery wybuchają. Atak hakerski Crane'a. Normalnie. I to chyba z tego co pamiętam jest przedostatnie, przedostatni, przedostatni rozdział. I tak dla ciekawskich osiemdziesiąt siedem procent gry pozostało, także dosłownie tyle jesteśmy. No nie pokażę wam, bo chcia-, <laughs> po, na serio, nie no, ja pokazałam ręką ile jesteśmy do końca gry i przypomniało mi się, że ja nawet kamerki nie mam. Smutek. No ale kiedyś na pewno będzie kamerka. Jak się uda zdobyć nagrywarkę. Nie wiem, na pewno nie szybko, ale będzie kiedyś. To wam obiecuję. Gdzie mam iść? W sensie, no ja nic tu nie widzę w, zas- w zasadzie. Kanał wentylacyjny. Aha, to tu, dobra. I to w prawo, czy gdzie? Chyba tak. Tam widziałam tego chłopa z areny. O, tu jest. No ale, no, ja zaraz wyciągnę strzelbę od Szczupaka Szczepana. Więc no nie będzie problemu. Co jest? Camden, gdzie tyś się zabunkrowałeś, ty szczurze? Co to jest za miejsce? Dosłownie, no nie wiem. Normalnie, normalnie kanały. W kanałach się zamknął chłop. Ale headshot. Piękny. To mnie chyba to nie porazi, co? Jak bardzo to jest trujące? Takie pytanie. Nie chcę się dowiedzieć. Wow! Trochę zadało mi.
Zamknięte. Fuck. Dobra. To którędy w końcu? Eee, to... Wow, co zapomniałem, Jezu. A, pamiętam to. Aha, ja myślałem, że to pojedzie do przodu, ale to było nielogiczne. A, ten tu jest. No, już go nie ma. <laughs> On też żyje. On też pewnie. Dobra. Nie, żebym speedrunował y, to, y, ten rozdział. Nie, ja nie speedrunuję. Ja po prostu strzelam do zombie. A, ta, a to nie... A co tutaj jest w takim razie? A, to jest to wejście, dobra, tylko z drugiej strony można było otworzyć. Żyjesz? Chyba nie. <laughs> Wow! Co nie, dwa strzały już nie ma chłopa.
Dobra robota. Teraz proszę z powrotem do sali odkażania. Wie pan, podejrzewam, że nawet gdyby Zir mógł opuścić strefę kwarantanny, nie zrobiłby tego. Tak jak ten agent czuł silną potrzebę pomagania ludziom.
Czaję. czterysta dolców, fajnie. No czterysta dolców. Popatrzcie, ile ja mam. Ile to jest? Miliard? Nie no, milion chyba. Zgadnijcie od kogo? No Szczupaka Szczepana. Oczywiście, że od, od niego. <laughs> Ogólnie to pozdrawiam Szczupaka. Zapraszam do niego, link w opisie.
I napiszcie mu y, ten, nie wiem, kibicujcie mu, żeby ten, on szybciej, żeby przyszedł, przyszedł, nie no, nie, nie umiem gadać dosłownie, żeby ten, ukończył szybciej gierkę ode mnie, no. Albo mi kibicujcie, to już od was zależy. Yy...
Proszę nacisnąć przycisk przy drzwiach, by rozpocząć procedurę.
A. Odkażę was, brudasy. Wow, czysto. Pięknie. O Boże. Aż tak czysto, że aż umarli. Co nie? A po co procedura odkażania, skoro ja bym i takich tutaj zabił po kolei? Wow, co jest?
Doskonale. Teraz może pan wejść.
Teraz może pan wejść. A, za to była nawet trofka. Ja za tą kwestię w ogóle. Okej, Cam- Camden? Gdzie jesteś? Daj próbki Camdenowi. Dobra, ja już się wyciszam. Oglądamy.
Crane, jak miło uścisnąć pana dłoń. Poproszę teraz te próbki tkanek, dobrze?
Jak on wygląda w ogóle?
Doktorze, zerknie pan na tę fotkę?
Chwila, chwila, już, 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 już moment. Dobrze, teraz musimy zaczekać. To potrwa jakiś czas. E, to co pan do mnie mówił? Hej, to on, to ten agent G R E, o którym panu mówiłem. Jak on się nazywał?
Amir.
Tak, tak, Amir Goreshi. Skąd w ogóle ma pan to zdjęcie?
Mieliśmy wspólną znajomą.
Próbki są wciąż dobre, doskonale. Z odrobiną szczęścia pana wyprawa nie pójdzie na marne. Gdzie jest reszta danych tak przy okazji? Wiem, że Zir przygotował dwa pakiety.
Wrócimy do tego później, doktorze. Teraz mam do pogadania z kilkoma dupkami z G R E.
G R E? Niech się pan przy nich pilnuje. Ich dobra opinia to piramidalne kłamstwo. Ci ludzie to zgraja kłamliwych łajdaków bez serca.
Wiem, doktorze, i dziękuję. Skontaktuję się.
Dobra. I to już, i to już koniec?
Co to jest? LOL. W ogóle dawno nie robiłem tej misji. Jak ja ostatnio przeszedłem Dying Lighta, to to było rok temu jakoś. No jakoś tak. Rok temu. Wtedy w ogóle na sto procent przechodziłem, się pochwalę. Za pierwszym razem na sto procent. Normalnie metalowe drzwi tak wywalić. Ja! Otwieraj to. Aha, muszę przytrzymać, dobra. <laughs> Nieważne.
Spotkałem Camdena. Przyjrzał się próbkom zarażonych tkanek, nad którymi pracował Zir i twierdzi, że jest nadzieja na opracowanie leku, jeśli dostanie resztę zapisków Zira.
Dobra. Lecimy. Teraz musimy się skontaktować z tymi debilami z G R.
Panie Crane, muszę powtórzyć. Niech pan pilnuje swoich pleców, frontu i obu boków w kontaktach z tymi draniami z G R E. Wykiwają pana przy najmniejszej okazji.
Wiem, doktorze. Będę ostrożny. Muszę tylko ustalić, jak sprawy stoją.
Okej. Nie zauważył mnie, co jest? Wow, Jezu. O ja. Wow! O, żyję. No. Halo, Crane. Odbiór. Dara.
Troy, przekazałem próbki doktorowi Camdenowi. Teraz pomówię z G R E.
A co masz zamiar im powiedzieć?
Wszystko. Do zobaczenia później, Troy. Tu Crane, odbiór.
Okej.
Kyle Crane, słyszysz mnie, czyż nie?
O nie.
Rais, gdzie jesteś?
Tam, gdzie powinienem być, na szczycie mojej własnej wieży. Oczywiście nie jest jeszcze gotowa. Wciąż jest jednak monumentem ku czci chaosu, entropii, tego, że człowiek jest swoim własnym panem.
Zabiję cię! Za to, co zrobiłeś Jade! Za wszystko! Zamorduję cię, skurwysynu!
Liczyłem na taką właśnie reakcję. Widzisz, ja i ty toczymy wojnę. Wojnę opartą na przeciwstawnych filozofiach. Wojnę o to, kto ma rację. Dalej, Crane, chodź tu, staw mi czoło. Co to wy, Amerykanie, lubicie powtarzać? Wyzywam cię.
Wiesz co? Zapomnij! Nie ma żadnej wojny! Jest tylko twój posrany punkt widzenia! Idź do diabła!
O, nie, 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 nie pójdę do diabła. Wkrótce jednak opuszczę Harar. Rozumiesz, dogadałem się z naszymi braćmi z G R E. Użyłem twojego osobistego komunikatora. Wiedzą, że mam wszystkie dane doktora Zira. Nazwali je kluczami do królestwa. Niedługo pojawi się helikopter i zabierze mnie stąd. Wyobraź sobie szkody, jakie uda mi się wyrządzić poza tym miejscem. Oczywiście, jeśli wydaje ci się, że możesz mnie powstrzymać.
Ty pieprznięty skurwysynu!
To właśnie chciałem usłyszeć. Chodź i znajdź mnie, Crane. Skończmy to, co zaczęliśmy.
Okej. Okay. <laughs> W ogóle jaka agresja, Crane, Boże. Staw czoło Raisowi na szczycie budynku. Ostatnie zadanie w Dying Light. Zostawię sobie to już na następny odcinek, który będę chyba jeszcze zaraz nagrywał właściwie. A zobaczycie go już chyba raczej jutro. Takie króciutkie daily zrobię. No i co, jeśli wam się film podobał, bo on chyba trochę krótki, dwadzieścia minut trwa, bo chcę sobie zostawić po prostu tą misję ostatnią na następny odcinek. Także co, no jeśli wam się podobało, zostaw łapkę w górę. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, aby nie pominąć następnych materiałów. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i siemandero. Cześć!